Cześć, witajcie na kanale Fotoformy. Dzisiaj mówimy o aparacie Sony A siedem Mark cztery. I teraz możecie sobie sami zadawać pytanie, no ale przecież już recenzja na kanale Sony A siedem Mark cztery była. I faktycznie była, ale ciężko uwierzyć, że <laughs> już od premiery tego aparatu minęło prawie dwanaście miesięcy, dokładnie chyba jedenaście miesięcy, poprawcie mnie, jeśli się mylę. I tak naprawdę bardzo sobie cenię, kiedy na YouTubie pojawiają się materiały z taką recenzją użytkową po roku. Kiedy naprawdę popracowałem z tym aparatem, kiedy to nie była nowość, kiedy już opadły emocje, kiedy to już jest aparat, który naprawdę posiedział w naszych rękach. Mówię naszych, ponieważ również pracuje tym aparatem moja żona <laughs> i niech to będzie dla Was rekomendacją wystarczającą, ponieważ ona realizuje mnóstwo sesji takich lifestyle'owych, ślubnych i, i, i na przykład narzeczeńskich, rodzinnych i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę po dwie, trzy w tygodniu robi i, i tak naprawdę ona mówi, że już nie wie, jak mogłaby wrócić do trójki. I teraz możecie sobie zadawać pytanie, które ja sobie na początku zadawałem, no ale właściwie po co upgrade'ować, czyli przerzucać się z A siedem Mark trzy do A siedem Mark cztery. I w tym odcinku odpowiem Wam na to pytanie, które rzeczy naprawdę przypadły nam do gustu, które rzeczy uznajemy tutaj wraz z moją małżonką pracującą tym aparatem i również ja pracuję tym aparatem, za takie naprawdę bardzo istotne. Jedną z rzeczy, które doceniam, które może nie są jakoś dla mnie kluczowe, najważniejsze i które nie sądziłem, że będę doceniał, to w pełni dotykowo obsługiwane z palca menu na ekranie. I teraz w zasadzie, w zasadzie nie jest to jakaś tam kluczowa rzecz, ale na przykład ja używam bardzo dużo tego guzika function z tyłu, który później prowadzi nas do tego szybkiego menu i parę razy naprawdę w akcji, gdzie potrzebowałem coś wybrać na szybko, skorzystałem z menu tego z palca. I krótko rzecz ujmując, jest to według mnie bardzo duże ulepszenie, ponieważ są takie momenty, kiedy na przykład korzystanie z wszystkich guzików i joysticka wydaje się być najbardziej ergonomicznym rozwiązaniem, ale są też takie momenty, kiedy mam takie poczucie, że A siedem Mark cztery jakby lepiej wykorzystuje ten ekran dotykowy i w pełni mogę korzystać z takiej pełnej funkcjonalności aparatu. Także za to brawo Sony i to jest naprawdę dobra rzecz. Jeżeli chodzi o aparat, jeżeli chodzi o ekran ten wychylany, no to i tutaj jest taka sprawa skomplikowana, ponieważ Panasonic ma taki system uchylny i można go też w ten sposób wychylać. Natomiast tutaj mamy tylko w ten sposób i akurat prawdę powiedziawszy, na przykład z punktu widzenia fotografii wnętrzarskiej, której wykonuję zawodowo bardzo dużo, to akurat uchylny ekran pasuje mi bardziej. No ale to jest taka drobnostka, która przypadła mi do gustu trochę mniej niż A siedem Mark trzy. Natomiast jeżeli chodzi o samą dotykowość ekranu i jego jakość wyświetlania, zdecydowanie tutaj jest na plus.
Ok, kolejną rzeczą, którą bardzo doceniam, jest to, że nie muszę przelatywać przez cały tryb pasm, żeby dojść do trybu filmowego, tylko mam ten przełącznik trybu filmowego i trybu y, fotograficznego tutaj osobno pod trybem pasm. Na początku musiałem się do tego, przyznam szczerze, przyzwyczaić i nie było mi wcale z tym tak jakoś znowu do śmiechu i łatwo, ale później jak się już przyzwyczaiłem, to stwierdzam, że to jest lepsze rozwiązanie i tutaj też jakby ta drobna zmiana ulepszyła bardzo ergonomię i użytkowanie tego aparatu. Co znowu tak jakoś nie przypadło mi do gustu strasznie i nie, znaczy może inaczej, że nie, nie, że nie przypadło mi do gustu, co, czego nie wykorzystuję, ja myślałem, że będę wykorzystywał, to programowalności tego pokrętła tutaj i tej blokady. Prawdę powiedziawszy, nie używam tej blokady praktycznie w ogóle i nie programuję tego w żaden inny sposób, jak było dotychczas, czyli dalej jest to korekcja ekspozycji dla mnie. Może wynika to z tego, że się już przyzwyczaiłem, że w aparatach Sony mam tutaj po prostu korekcję ekspozycji i tego po prostu nie ruszam, więc to nie jest jakaś taka rzecz, którą wykorzystuję. Ok, ale teraz przejdźmy do bebechów i do rzeczy, które doceniłem z perspektywy naprawdę czasu i pracy w stu procentach. Jedną z rzeczy, nie najważniejszą zaskakujące, najważniejszą zostawiam na koniec, więc wyczekajcie do końca. Jedną z rzeczy, którą doceniłem ogromnie, to to, co wydawało mi się takim tylko hasłem reklamowym, to znaczy, że nowa matryca i nowy procesor poprawiają e, jakby kolory tego aparatu. I faktycznie ten przeskok z A, między A siedem Mark trzy a Mark cztery jednej strony nie jest jakiś gigantyczny, jeżeli chodzi o ten tak zwany color science, czyli jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, na przykład kolorów skóry, ale z drugiej strony jest bardzo wyraźny. I teraz, żebym był precyzyjny, sami zobaczcie na zdjęcia, które wykonaliśmy Sony A siedem Mark cztery, takie zawodowo naszych klientów, którzy yy, zabierają nas w różne miejsca, na jakieś <laughs> różne plaże tutaj w Portugalii i tak dalej, bo dla tych, którzy są nowi na kanale, mieszkamy na południu Portugalii. I teraz sami zobaczcie, że te kolory skóry odwzorowane są w A siedem Mark cztery naprawdę bardzo dobrze. Ten przeskok nie jest jakiś gigantyczny, to nie jest tak, że A siedem Mark trzy nie da się robić świetnych zdjęć. Nie, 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 nie to próbuję powiedzieć. Ale jest to taka rzecz, którą nie sądziłem, że będę doceniał, a bardzo doceniam z perspektywy tych prawie roku pracy na tym aparacie, gdzie te kolory, szczególnie jeżeli chodzi o odwzorowanie skóry, zdecydowanie pasują mi bardziej, są wierniejsze, łatwiej jest też, e, jakby pracować z tą skórą, z tymi przejściami tonalnymi skóry i tutaj jest znowu wielka rzecz, której no, nie da się powiedzmy po dwóch tygodniach, trzech tygodniach użytkowania aparatu na takim nakręceniu adrenalinie jakby w pełni docenić i w pełni wykorzystać. Teraz dopiero z perspektywy tego prawie roku stwierdzamy, że naprawdę kolory skóry to jest to i naprawdę świetnie się tym aparatem pracuje. Kolejną rzeczą, którą bardzo doceniam, a nie sądziłem, że będę doceniał i rzeczą, która mi kompletnie nie przeszkadza, to jest to, że mamy cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i że aparat <laughs> kropuje, to znaczy ma ten współczynnik przycięcia. I teraz tak, możecie powiedzieć, no tak, no ale współczynnik przycięcia nie jest czymś fajnym.
Teoretycznie nie, ale w praktyce, szczerze powiedziawszy, przerzuciłem się w stu procentach z Full H D sto dwadzieścia klatek na sekundę na cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, kiedy pracuję tym aparatem, bo pracuję też innymi aparatami, które mają inne funkcje, ale kiedy pracuję A siedem Mark cztery, w pełni przerzuciłem się na ten tryb. I teraz zapytacie dlaczego? Dlatego, że faktycznie równomierność tych nagrań pomiędzy cztery K takim pełnym w dwudziestu czterech klatkach na sekundę, nawet z oversamplowanym w przypadku trzydziestu klatek na sekundę na przykład siedem K, z tym cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę jest dużo lepsza. I z jednej strony wydawało mi się, że nie jest to przeskok jakiś tam gigantyczny, ale z drugiej strony faktycznie jakby ta równomierność, równo, jakby, em, równomierność jakościowa tych materiałów produkowanych wideo, em, pomiędzy sześćdziesiąt klatek na sekundę a dwadzieścia cztery albo trzydzieści klatek na sekundę, w których nagrywam najczęściej, jest dużo lepsza. Jest to po prostu bardziej zunifikowane. I teraz powiecie, ale mówiłeś, że jakby doceniasz crop. No to jak doceniasz crop? Przecież większość ludzi mówi, że crop to zła rzecz. W przypadku... <laughs> I teraz nie, nie pomyślcie sobie, że to jest sponsorowane przez Sony i że próbuję Wam tutaj coś wciskać, tylko po prostu szczerze, ku mojemu zaskoczeniu, w przypadku, e, akurat ujęć slow motion najczęściej są to jakieś ujęcia detali, B-roll, wiecie o co chodzi. E, czy nawet jeżeli to jest w planie ogólnym, to mimo wszystko filmuję w slow motion ciasno najczęściej. I po prostu mój styl pracy, szczególnie jeżeli chodzi o kręcenie, e, wysokiej jakości filmów ze ślubów, które tutaj naprawdę mamy w dużych ilościach, e, par z całego świata, to prawdę powiedziawszy, to cztery K w kropie akurat bardziej mi służy niż przeszkadza. Zaskoczenie to było dla mnie samego, bo myślałem, że to będzie mi wielce przeszkadzało i na początku kręciłem głównie Full H D sto dwadzieścia klatek bez kropa, a tymczasem <laughs> okazuje się, że cztery K w sześćdziesięciu klatkach z kropem, e, pasuje mi całkiem nieźle i to jest rzecz, którą też bardzo doceniłem. Kolejna rzecz, którą, e, bardzo doceniam, to jest poprawa jak, e, pracy autofokusa. I na początku było trochę hejtu pod względem, pod, e, kątem autofokusa, że nie trafiał w oko. Upgrade firmware'u jakby wyprasował te, e, wyprasował te, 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 <laughs> wiecie, te zmarszczki i te, te, wykasował te błędy wieku dziecięcego Sony A siedem Mark cztery. Wiadomo, jak to dzisiaj jest. Firmy cisną, żeby jak najszybciej wypuścić sprzęt na rynek, a potem firmware przychodzi nowy, nowy, nowy i poja-, poprawiają błędy. Takie już czasy, więc trzeba się z tym po prostu pogodzić. Natomiast po roku stwierdzam, że autofokus jest zdecydowanie bardziej responsywny niż w A siedem Mark trzy i z jednej strony to nie jest jakiś przeskok znowu, kolejny raz kosmiczny, taki, który powoduje, Boże, musicie biec po ten aparat, ale z drugiej strony, mówiąc szczerze, w pracy takiej zawodowej, codziennej bardzo się to przydaje. To, jak ten aparat po prostu jest zabetonowany na oko i to zarówno w trybie wideo, jak i foto, to jak responsywny jest ten autofokus, mimo wszystko stawia go bardzo, bardzo, bardzo wysoko, jeżeli chodzi o, y, aparat taki typowo do pracy, do zastosowań roboczych i muszę przyznać, że ten element doceniamy. Tutaj mówię my, ponieważ tak jak jeszcze raz powtarzam, pracujemy razem tym aparatem z moją małżonką, to oceniamy mega, mega bardzo. Więc autofokus jest kolejną rzeczą. Rzeczą, której może tak strasznie nie doceniam, to ta podwyższona rozdzielczość. Szczerze powiedziawszy, większe pliki RAW akurat mnie do, do niczego nie są potrzebne. Nam wystarczyły dwadzieścia cztery megapiksele, więc ta podwyższenie do trzydziestu trzech megapikseli nie było dla nas jakimś tutaj wielkim tematem, ale generalnie jest, jest to po prostu ok. Dobra, kolejna rzecz, która, którą bardzo doceniam, to <laughs> nie, moja żona ma lekkie przeziębienie i pracuje obok, więc możecie słyszeć, jak kaszle, którą doceniamy, to lekko poprawiona stabilizacja obrazu. Ja nie wiem, bo nie czytałem jakichś bardzo, jakichś tam wielkich rozkminów technologicznych na temat tej stabilizacji obrazu, więc może możecie mnie zjechać spokojnie w komentarzach, jeżeli coś tutaj pokićkałem, ale mam wrażenie, że lepiej funkcjonuje ta stabilizacja w tym aparacie. I teraz nie chodzi mi o to, że nie wiem, że ja tutaj zmierzyłem jakoś fachowo, jak, jak, jak ta trzęsawka, powiedzmy, jest kompensowana przez aparat, ale muszę powiedzieć, że po prostu lepiej to wygląda na nagraniach. Sony miało zawsze ten problem, aparaty Sony miały zawsze ten problem, poprzednie generacje, może nie wiem czy zawsze, ale poprzednie <laughs> generacje miały ten problem, że ta stabilizacja obrazu z jednej strony była dość efektywna, ale z drugiej strony ciężko było filmować z ręki w taki sposób, żeby jednak trochę takiego szarpania nie było widać, więc generalnie pod tym względem zawsze Panas, po prostu Panas, okej, ładnie oficjalnie, na kanale jesteśmy, Panasonic zawsze wypadał lepiej, jeżeli chodzi o stabilizację. Tutaj zdecydowanie widzę poprawę, jeżeli chodzi o filmowanie z ręki i nie jest to jakiś taki, taka funkcja, którą bym jakoś, nie wiem, turbo doceniał. Na przykład, na przykład powiedział, że to jest rzecz, po którą trzeba koniecznie sięgnąć, bo po prostu jest lepsza stabilizacja. Mnie się z tą stabilizacją obecnie nieco lepiej pracuje. Ale teraz Was zaskoczę, ponieważ jedną z rzeczy, która mnie zaskoczyła bardzo na plus, jeżeli chodzi o ten aparat i rzeczy, którą doceniam chyba najbardziej i tą, którą zostawiłem na koniec, żeby nie przedłużać tej recenzji po dwunastu miesiącach, ponieważ tak jak powiedziałem, chcę się skoncentrować na rzeczach najważniejszych, to jest zastosowanie nowego procesora. I tutaj mamy Bionz X R, mam tu ściągę na komputerze, Bionz X R Sony. Z tego co widzę, to nawet są dwa takie procesory, bo jest zdjęcie płytki pokazane tutaj, więc nie, nie znam się na tym za dobrze, po prostu nie, to nie jest moja branża, <laughs> zajmujemy się fotografią, filmowaniem i to, to nas kręci i to kochamy. Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o procesor, zastosowanie nowego procesora Sony faktycznie dużo zmienia, jeżeli chodzi o pracę z tym aparatem. I teraz zobaczcie sami na przebitce, jak porównuję aparaty A siedem Mark trzy i aparatem Mark, A siedem Mark cztery i ich taką responsywność przy zwykłych funkcjach typu przełączenie przysłony, typu przełączenie czasu. Po prostu A siedem Mark cztery jest dużo bardziej responsywny.
E, oprócz tego oczywiście, jeżeli zapisujecie w J P G-ach, jest jakieś odszumianie i tak dalej, to, to te procesy następują szybciej. Ale dla mnie to nie jest jakieś takie wielce znaczące, bo na przykład, nie wiem, jeżeli fotografujemy albo filmujemy ślub, fotografujemy w tym przypadku, no to nie zapisujemy J P G-ów, pracujemy tylko w rawach i najczęściej wszelkie odszumiania, poprawiacze mamy po prostu kompletnie wyłączone, to się robi w postprodukcji, w związku z czym, w związku z czym po prostu ten procesor w przypadku przetwarzania obrazu nie jest tak dla mnie istotny, chociaż oczywiście zwiększenie jakiejś tam, prawda, yy, szybkości aparatu pewnie wpływa, ale najważniejsze dla mnie jest operowanie tym aparatem, czyli przełączanie wszystkich parametrów, które na co dzień się przełącza, czyli przełączanie przysłony, przełączanie czasu, przełączanie I S O. Te podstawowe parametry, ten trójkąt em, parametrów y, dla mnie to jest po prostu <laughs> rzecz, powoduje, że jak przesiadam się na siedem Mark trzy, którym nadal fotografuję wnętrza ze względu na mniejsze rozmiary rawów i łatwiejszą pracę później z H D R-ami, które produkuję, to nie, po prostu trafia mnie, po prostu trafia mnie. Mam coś takiego, że mówię, chciałbym przerzucić się we wnętrze, w, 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 w tych wnętrzarskich zdjęciach, we wnętrzarskich zleceniach na A siedem Mark cztery, ponieważ on jest po prostu centralnie bardziej responsywny. I teraz możecie się zastanowić, no, z jednej strony nie wspominałem wiele o procesorze w tej inicjalnej recenzji, a z drugiej strony po roku pracy z tym aparatem naprawdę doceniam jego responsywność. Jest to taka hybryda, po którą sięgam i naprawdę ona robi robotę. I jakieś drobnostki, jakieś mniejsza żywotność baterii, jakaś większa rozdzielczość, to są dla mnie rzeczy, które okazało się jakoś tam nie, nie wpływają w ogóle na komfort pracy z tym aparatem, czy nie wiem, blokada kółeczka, na którą zwracałem uwagę, ale takie właśnie rzeczy ym, przyciągnęły moją uwagę i zdecydowanie wpłynęły na to, że A siedem Mark cztery uważam za naprawdę kapitalną inwestycję i wspaniały upgrade, którego absolutnie nie żałuję i którego bardzo, bardzo serdecznie polecam. I jeszcze raz powtarzam, żadnego sponsoringu tutaj nie ma. To jest aparat, którym po prostu na co dzień pracujemy. Ok, kochani, piszcie w komentarzach poniżej, co po roku pracy albo kilku miesiącach pracy Wy doceniacie w A siedem Mark cztery i dlaczego dla Was na przykład, jeżeli zupgrade'owaliście się już, czyli nastąpił zakup, dlaczego dla Was A siedem Mark cztery jest świetnym wyborem lub czego Wam w tym aparacie brakuje. I nie zapomnijcie, subskrybujcie, subskrybujcie, bo to bardzo pomaga nam tworzyć dalsze treści na temat yy, branży foto, wideo. I oczywiście pozdrawiamy serdecznie z Fotoformy i do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!